Myśliwce F-16 pełnią w polskiej armii strategiczną rolę, bronią naszej przestrzeni powietrznej i odstraszają wroga. Bezpieczeństwo pilotów i bezpieczeństwo maszyn powinno być priorytetem, ale najwyraźniej nie jest ani dla Donalda Tuska, ani dla koalicji 13 grudnia.
Siła obrony państwa bardzo często składa się z systemu naczyń połączonych, bardzo czasami małych trybików w tej machinie obronnej, więc na pewno na wojsku, na służbach mundurowych nie wolno żadnych oszczędności robić, bo to jest droga do katastrofy, droga do obniżenia po prostu potencjału obronnego państwa.
Już w marcu Gazeta Polska Codziennie pisała o tym, jak rząd Tuska oszczędza na serwisowaniu F-16. Wojsko alarmowało, że zabrakło pieniędzy na malowanie myśliwców, a nie chodzi tu o zwykłą farbę, ale o specjalistyczną, która ogranicza widoczność maszyn dla radarów wroga.
Siły powietrzne należą do tego rodzaju sił zbrojnych, który jest kosztowny, ale te koszty to jest inwestycja w nasze bezpieczeństwo. W związku z tym niedopuszczalne są działania, które mogłyby w konsekwencji przynieść zagrożenie.
Obligatoryjnym obowiązkiem rządu jest zapewnienie na ten cel środków. Tym bardziej, że to są znikome środki w stosunku do ogólnych kosztów utrzymania wojsk, czy sił powietrznych, czy też F-16. I tym bardziej pamiętajmy przecież, F-16 mają przejść gruntowną modernizację, na którą są przeznaczone gigantyczne sumy w stosunku do kosztów zakupu owej farby.